Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Drodzy bracia i siostry, święcenie pokarmów jest starym zwyczajem Kościoła, który przypomina prawdę wyrażoną przez świętego Pawła Apostoła tymi słowami: czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Spożywanie posiłku jest też czynnością świętą, dlatego modlimy się przed i po jedzeniu, a na największe święto Zmartwychwstania święcimy także pokarmy. Kiedy zakończymy święty post paschalny i spotkamy Chrystusa Zmartwychwstałego we mszy świętej Wielkanocnej, powrócimy z radością do naszych domów i z Chrystusem zasiądziemy do wspólnego świątecznego stołu. Wyrazimy wtedy sobie wzajemną życzliwość podczas składania sobie życzeń przy dzieleniu się poświęconym jajkiem, znakiem nowego życia. Prosimy więc Chrystusa Pana, zawsze obecnego wśród tych, którzy Go miłują, aby pobłogosławił te pokarmy, które zostały przyniesione do świątyni na stół wielkanocny.
Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożyć wraz z nimi posiłek. Prosimy Cię, daj nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku, w dzień Twojego zwycięstwa, abyśmy mogli się radować z udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i w Komunii Świętej dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swym zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechu, pobłogosław to mięso, wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które Ty spożyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Pobłogosław także naszą sól, aby chroniła nas od zepsucia. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami.
Od Wielkiego Piątku, kiedy sprawujemy liturgię Męki Pańskiej, aż do momentu ogłoszenia, że Pan zmartwychwstał, Kościół jest ogarnięty wielką ciszą. Nawet słońce ze wstydu, kiedy Bóg umarł na drzewie krzyża, schowało się za chmury. Trwamy w tym świętym milczeniu, w adorowaniu Jezusa obecnego pośród nas w Najświętszym Sakramencie, którego złożyliśmy uroczyście do grobu Pańskiego. Zachęcam Was, bracia i siostry, do tego, aby wejść w tę przestrzeń ciszy, przestrzeń spotkania z Bogiem, by Jezusowi oddać swoje serce, swoje życie, by ofiarować to, co jest naszym krzyżem. Ale także zapraszam do tego, aby wspólnie trwać na modlitwie liturgią godzin, modlitwą ludu Bożego. Uroczystą Wigilię Paschalną rozpoczniemy o godzinie dwudziestej pierwszej. Odnowimy wówczas przyrzeczenia chrzcielne, dlatego prosimy, aby na tę liturgię zabrać ze sobą świecę. Dopełnieniem liturgii paschalnej będzie procesja rezurekcyjna i msza o świcie, którą Panu błogosławi na radość przeżywania świąt Pańskiego i na to spotkanie z Chrystusem zmartwychwstałym. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.